Jeżeli chodzi o niedzielny mecz z Lechem Poznań, przygotowania przebiegają zgodnie z planem, to no widzę przed chwilą mieliście taki wieczorny, popołudniowy trening.
Tak, praktycznie cały tydzień był podporządkowany temu me meczowi. Trenujemy praktycznie tak samo, tak samo ciężko jak przed każdym innym meczem. Mecz z Lechem traktujemy bardzo, bardzo poważnie, tak jak w meczu z Pogonią Szczecin. No i mam, mam nadzieję, że tylko, że kibice, kibiców będzie bardzo dużo na tym meczu. Mówię, treningi są, są e, takie same i do, te, do tego meczu przygotowujemy się jak do każdego innego.
Jesteś jednym z kilku piłkarzy, przynajmniej Olimpii, którzy drużynę Lecha Poznań znają nie tylko z filmowych relacji i z wyników w gazetach.
No tak, miałem możliwość grania w Pucharze Polski z Lechem Poznań. Tam i u siebie na boisku w Bielsku Białej, jak reprezentowałem jeszcze barwy Podbeskidzia. Byliśmy o krok od sprawienia naprawdę mega sensacji. W pierwszym meczu na, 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 na Lechu padł wynik jeden jeden, u siebie do osiemdziesiątej minuty prowadziliśmy bodajże chyba dwa zero, przegraliśmy trzy dwa, bardzo mało zabrakło. Mam nadzieję, że, że teraz będzie, będzie inaczej, że, że przejdziemy Lecha i, i że będziemy się cieszyć po, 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 po końcowym gwizdku.
No właśnie, jak myślisz, jak drużyna Lecha do tego meczu podejdzie? Oni jeszcze nie grają w lidze, ale z kolei rywalizują już w pucharach. No i ten z tego składu też do końca stałego nie mają, tam cały czas karuzela transferowa trwa.
Znaczy na pewno Lech Poznań przyjedzie do, do, do drużyny pierwszoligowej i tam sobie ani kibice, ani na pewno zarząd klubu z Lecha nie wyobraża, że, że tutaj oni przegrają mecz. No ale mówię, no puchar jest, jest pucharem i tutaj każdy może wygrać z każdym i my na pewno wyjdziemy po to, żeby, żeby ten mecz, ten mecz wygrać. Mówię, no to jest, to jest jeden mecz i wszystko zależy od dyspozycji dnia.
Bez względu kto zagra w tym meczu, a myślę, że tą, tą, tą jedenastkę wybiorę e, najbardziej odpowiednią do tego spotkania i, i, i najlepszą możliwą. E, także myślę, że tu nikt nie odpuści, będziemy chcieli zagrać o pełną pulę. E, jest to swego rodzaju święto w Grudziądzu, mecz, stawka jedna ósma Pucharu Polski i, i, i myślę, że chłopacy nie odpuszczą i ja ze swojej strony e, wkład pracy e, na sto procent przygotowania do, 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 do meczu. Nie myślimy na razie o meczu z Dolcanem Ząbki, a skupiamy się na tym meczu e, z Lechem Poznań i, i będziemy chcieli go rozstrzygnąć na swoją korzyść.
A w czym upatrujecie swojej szansy, a w czym ewentualnie, ewentualnie jakieś słabości Lecha?
No trudno odszukać tutaj, że tak powiem, słabości w zespole przeciwnika, tak? Trzeba skupić się na, przede wszystkim na swojej grze, e, wyeliminować błędy własne przede wszystkim, takie jak w Świnoujściu, po którym straciliśmy bramkę i myślę, że, że na pewno błędy popełni również i Lech. E, kto będzie skuteczniejszy, no ten, ten, ten wygra. Zobaczymy, może będzie to mecz do jednej bramki, e, kto strzeli ten mecz przesądzi na swoją korzyść, aczkolwiek no, trudno teraz oceniać, rokować, jaki będzie przebieg spotkania.
W sparingach grywałeś już z drużynami z Ekstraklasy, ale teraz mecz o stawkę. Czy wywołuje on jakieś dodatkowe emocje, adrenalinę?
Na pewno wywołuje jakąś adrenalinę, ale trzeba podejść do jak, jak do każdego meczu, czyli trzeba wygrać ten mecz, tak samo jak z Pogonią. Mo, może dogrywka, jakieś emocje dla kibiców, może karne, to by było fajnie. Wiadomo, dla kibiców gramy i, i wiadomo, żebyśmy chcieli, żeby właśnie oni oglądali piękne mecze. I wydaje mi się, że no wiadomo, stres będzie przed samym meczem, bo teraz jeszcze o tym nawet nie myślimy, yy, jak, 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 jak to będzie, jak to się potoczy, bo to różnie bywa w życiu. Ale jak już wyjdziemy, na, na początku będzie stres, ale później czym, czym, czym yy, kilka minut minie, się wejdzie w mecz dobrze, to później to te, te, te emocje zejdą jednak.
Na treningach pewnie już rozmawiacie o tym spotkaniu, na zajęciach. Jak Olimpia podejdzie do tego meczu? No nie, mimo że jest gospodarzem, nie może podejść na hura, ale nie można też zagrać zbyt bojaźliwie, mimo klasy rywala, prawda?
Znaczy mówimy sobie tak jak, jak w każdym meczu, żebyśmy przyjęli ich na swoją, na swoją połowę. Kontrataki, wiadomo, yy, są u nas też mocną stroną, ale nie ma takiego czegoś, że będziemy się cofać całkowicie i teraz czekali, bo oni są tacy świetni i, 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 ma, i nie mamy szans. Nie, no mi się wydaje, że zagramy też otwarty futbol. I byleby w obronie grali bardzo dobrze, jak z Pogonią Szczecin, a na pewno coś będziemy mieli swoje okazje i strzelimy bramkę, może jedną, może dwie, kto wie.
Serdecznie zapraszamy, na pewno, na pewno kibice się nie będą nudzić i mam nadzieję, że po tym meczu Olimpia będzie w dalszej rundzie.
Zapraszam wszystkich kibiców.
Chciałbym, żeby jak najwięcej tutaj przyszło kibiców, żeby nam pomogło i wiadomo, żeby był spektakl, nie? Żeby było show.